Witajcie w kolejnym odcinku, a to kolejny odcinek na moim kanale. Widzowie, witam was w kolejnym vlogu, bo dzisiaj jest to kolejny vlog. E, dzisiaj też będę chciała coś może nagrać e, wam z Fortnite'a, więc zobaczymy. A ten vlog nie będzie długi, po prostu wam pokażę, jak wygląda e, mój dzień. W sumie końcówka już dnia, bo jest mm, siedemnasta lub osiemnasta, ale nie pamiętam. Pokażę wam jeszcze pewnie kawałek jutrzejszego dnia, bo dzisiaj jadę, będę chciała kupić taką czekoladę anielską, nie wiem, czy to dobrze mówię, i testować ją na filmie, dlatego też po- pomyślałam o tym i zaczęłam nagrywać tego pięknego vloga. Pamiętajcie, żeby oczywiście subskrybu- subskrybować kanał na bieżąco, bo to mi mega pomaga. Yy, I co, widzowie, ja teraz yy, aktualnie, jakiś czas temu, no to już dawno było, bo o trzynastej trzydzieści wróciłam, zresztą, nie, o czternastej, bo byłam na świetlicy. No to tak, o czternastej wróciłam. No i co zrobiłam? No, zjadłam lody, posiedziałam chwilę, potem coś tam poszłam na dwór, a teraz uczę się na sprawdzian z historii, widzowie. Więc co, ja tutaj teraz siadam na łóżku i się będę uczyć. Więc widzimy się po tym, jak ja już będę po i sobie wyjdziemy pewnie na dwór, bo będę też jechała do babci. I co? No i tyle. Widzimy się już za chwileczkę. Nagrywałam dzień, jak kupowałam jakby rzeczy na urodziny, czy coś takiego. I to było mega dawno. Ten balon nadal żyje. I jakby ja nie jestem... Jak, jak to jest dla mnie niemożliwe, jak ten balon jeszcze, kurde, jest w stanie być napompowany. No patrzcie, jak on jeszcze dobrze wygląda i on ma w sobie pełno jeszcze powietrza, więc bardzo fajnej jakości balon, ale to nie reklama jak coś. Ja w pokoju mam ogarnięte, nie mam żadnego syfu. Zdążyłam, widzowie, posprzątać. Więc co, ja lecę się uczyć i widzimy się już za chwilę. Chciałam pokazać, że słońce zaszło, jest taka pogoda. Jakie chmury, no. Widzowie, tak to wygląda teraz. Moi już się nauczyłam, dla was to jest takie sekunda, kiedy się przerzuca, a dla mnie to była godzina nauki i dwa przedmioty naraz. Dobra, widzowie, lecę teraz. Pokój mam posprzątany, tylko siedziałam na łóżku i się trochę zepsuło, ale dobrze, jest okej. Widzowie, teraz się ogarniamy zaraz, bo jedziemy. Ale teraz sobie wyjdę do moich psów na dwór, no i zobaczymy, co porabiają. A wyłączę ledy, żeby się nie marnowało. Hops. Hop, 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 hop. Pilocik, widzowie. O, mam pilocik. No i teraz cyk. Leci. Wyłącz. I idziemy, widzowie, na dwór. Więc ja już wychodzę i idziemy. Sisi.
O, byś chciał?
Dobra, mam tu jakąś wiadomość.
A ty co byś chciał, co? Bandzujko. Ojej. Patrz, mój widzowie. Ubieramy się. Bardzo bym chciała, żeby był sklep otwarty jeszcze, bo chcę kupić czekoladę taką anielską. Nie wiem, czy ona się tak nazywa do końca, bo ona ma taki jakby, no wiecie, taka jest jakby żółto-różowa, coś takiego. Yy, mi siostra jedna podesłała. No i może zdążymy, więc może uda się ją kupić, a jak nie, to jutro. Nie wiem, czy się opłaca nagrywać wam, w co się ubieram, bo ja nie zmieniam praktycznie spodni, więc nie nagrywam tego, ale co, yy, widzimy się już w drodze. Outfit check, tak się prezentuje, kochani. A biorę sobie na dodatek, jakby zrobiło się zimno, sweterek, więc sobie go przewinę, czekajcie. On jest mega cieplutki, ja go uwielbiam. On jest jakiś szary, ale jest tak wygodny, widzowie, że mega. I lecimy teraz. Zobaczę, chyba już nie zdążę do tego sklepu po tą czekoladę, a szkoda, ale bardzo bym chciała, może się uda jeszcze. I, i co? I tyle.
Kochani, tutaj już sobie jedziemy i chciałam wam pokazać labubu, jakie mam. Taki bryloczek słodki, myślę, że jest spoko. Tutaj byłam u babci po prostu i tyle. Tutaj byłam u babci po prostu i tyle.
Idziemy do sklepu. Siemano, witam w kolejnym dniu. Dzisiaj jest piątek. I widzowie, mm, kupiłam żelki. Nie wiem, czy kiedykolwiek je jadłam. To nie reklama, jak coś muszę zasłonić cenę tylko, widzowie. Takie. O takie żelki. No i ich, one są w ogóle różne. One są tam losowe. Sobie jedne wezmę i sobie stestujemy parę. Tak wygląda pierwsze. Jest to jajeczko, więc testa. No i jajko takie git. Jaj, żelki, jajko. Mamy tutaj najróżniejsze. Mam nawet kole, patrzcie. Najwięcej tych jajek ma. Kola. Więc robimy testa. Pomyślcie sobie, kto nie jadł w swoim życiu żelka coli. No ja jadłam już, więc... Ale testujemy jeszcze raz. Czy w tym opakowaniu smakuje tak samo? Mm.
Chyba tak, ale jest taki bardziej, mniej smaku ma. Tutaj mamy nawet, widzowie, pierścionka, więc robimy test. Ja chyba nigdy nie jadłam takiego pierścionka. No, taki, taki średni, ale może być. Nawet mamy tutaj takiego Haribo. Zobaczcie, misia. No jak coś, widzowie, to nie jest reklama, tylko ten zwykły. Więc co? W dzisiejszym vlogu jeszcze będzie się działo to, że testujemy teraz tego i w ogóle, widzowie, w dzisiejszym vlogu pojedziemy sobie pewnie też jeszcze na miasto i wam nagram przebitki. Ja już jestem ogarnięta, bo byłam w sklepie, ale zapomniałam tego nagrać, więc po prostu posklejam coś z tego vloga, żeby był taki w miarę ciekawy. Walentynki już minęły, ale serduszka też są. Pokój dzisiaj już jest ogarnięty, więc jest dobrze. Kochani, lecimy taki outfit, taka koszuleczka i takie spodenki krótkie. Myślę, że są spoko nawet. No są strasznie szerokie i to mnie trochę denerwuje. Ale tak, pokażę wam zmiany w moim pokoju. Nie, no ja wiem, że to jest wiel... nie ma... Mała zmiana, bardzo malutka, ale wam to pokażę. To jest takie autko, które zamiast y, tamtego duszka postawiłam. Więc co, lecimy? Lecimy.
Sobie już jechaliśmy, tutaj macie takie uryweczki, tu jechaliśmy sobie właśnie, proszę bardzo, elegancko sobie jedziemy. Coś mi przycina, jak się dogrywam, tutaj właśnie wjeżdżamy. Później sobie podjechaliśmy na chwilkę do McDonalda i co, tutaj sobie cały czas jedziemy, jedziemy.
Może o piątej.
Jesteśmy właśnie e, przed sklepem, już zaraz wychodzimy, jedziemy do babci i do domu. Mam dla was mega dobre testy. Testowali trzy produkty, więc mega się jaram. Jesteśmy już w domeczku, a ja na ten moment czekałam, kurde, wydawało mi się, że rok na ten moment czekam. Mam do testingu tyle rzeczy, widzowie, chyba nigdy na filmie tyle rzeczy nie testowaliśmy. Kochani, jaram się totalnie. No zobaczcie, Miller Miś, ja nie powiem, bo ja już go testowałam. Ale wam nie pokazywałam, więc sobie go dzisiaj tak testujemy od nowa, żeby nie było. Ale ogólnie bardzo dobry. Yy, to jest batonik dubajski. Dobra, dubajski też. Ja już jadłam dubajską czekoladę, ale to jest takiego nie jadłam jeszcze. Ja mam takie dwa, ale drugi trochę rozpuszczony. Yy, pistacjowe cukierki. O takie, proszę bardzo, ładnie. One nie są niestety dubajskie, ale są pistacjowe. I coś, co jest w ogóle takie.
I było... Nie opłacało się tej ceny, widzowie, ale jak coś to nie reklama. No, no takie malutkie coś. No. Wiecie, co to jest? To jest czekolada y, z anielskim włosem. Tak się prezentuje. Taka malutka czekoladka. Serio. Ja nie wiem, czy to opłacalne jest, ale testujemy dla Was. Specjalnie to kupiłam, żeby Wam pokazać, bo dla siebie tego nie robiłam, tylko dla Was. No i w sumie dla siebie też, żeby nagrać to, ale dobra, lecimy. No, powiem Wam, że zapakować, zapakowane to zapakowanie, zapakowane jest ładne. Dobra. Otwieramy. Unboxingujemy ją. Ja jestem w ogóle pod wrażeniem, jak ta czekolada, ona jest różowa, rozumiecie to? I ja się boję, jak ona wygląda w środku już. Ubrudziłam sobie podkładkę. Kurde, jak ona jest śliska strasznie. Tak wygląda. Widzowie, i teraz chwila, którą musimy zapamiętać dobry czas. Długi. No, nie wygląda to tak jak na obrazku, widzowie. Bo nie powiem, gorzej jest, ale zobaczymy, zobaczymy jak, czy jest dobra. Fu. Ale dziwna. Mm. Widzowie, dziwna jest strasznie. Nie dość, że, bo widzowie nie. Ja nic nie reklamuję ani nic, bo to chyba wiecie. Ale muszę wam powiedzieć, że zabrudziłam podkładkę, mam tak brudną. Dziwna ta czekolada jest, ja nie wiem. Na co dzień bym jej nie jadła w ogóle. Ta, em, no, anielskie to, to w środku smakuje jak kartka, jak papier. Taki, albo jak trociny. Mm. Mm. Od jeden do dziesięć? trzy. Czekolada mnie ubrudziła, ja jestem na nią zła. Niefajna była. A ja tak się jarałam na nią. Nie, nie wiem. Dalej mamy takiego cukiereczka pistacjowego. Chociaż jestem ciekawa, jaki on będzie. Dobra, mamy brązowy. No i w środku jest pistacja. Mmm.
Biały. No zwykły cukierek, jakbym powiedziała. Spoko. Może być. Za dużo tych dubajskich rzeczy dzisiaj. Boss. Mm. Lecimy widzowie z Miller Misiem. Ja wiem, jak on smakuje, ale zobaczymy jeszcze raz. Tutaj są teraz takie bąbelki, ale jest on brązowy, żeby nie było. No i wam powiem zaraz, czy on smakuje dubajsko. Ten Miller Misi teraz smakuje gorzej, jak ostatnio próbowałam. I ja dzisiaj jestem hejterka, dobra? Ale przepraszam widzowie, musiałam to powiedzieć, bo dzisiaj tak podejrzany jest trochę. No, zwykły czekoladowy. Nic więcej. Czuć leciutko takie jakby chrupki, że, że to jest dubajskie, ale od jeden do dziesięciu myślałam, że no sześć, okej, siedem. Teraz ten batonik dubajski, bo on mnie też mega ciekawi. Jestem bardzo zaciekawiona nim. Czy on się tak rozkruszy też? On tak wygląda. No, du-, dubajska taka czekolada. Czekajcie. What? Tu jest wafelek? Co to jest w ogóle? W ogóle najbardziej z, tej, z tego batona czuć wafel, a nie dubajskie. Więc mm, powiedziała, że jest nawet dobra. Nie zhejtuję, bo jest spoko. Tak wygląda. No jest pokazane, że tu jest ten wafel. Ale ja jestem ślepa, nie widziałam, no. Mm, widzowie, to jest ok. Ale ten wafel mi trochę przeszkadza. Ale jest dobrze, jest ok, dobra, jest ok. Tak jarałam na ten testing, a to jest takie średnio. No dobra, podsumowując, to mm, no, w środku smakuje jak kartka. Skąd wiem? Bo wiem, nie pytajcie, dobra, wiem. Nie jem kartek jak coś, nie, ale ja wiem. Mm, no w środku jak kartka, czekolada ogólnie ma taką truskawkową obramówkę. Dalej, ten batonik, no on jest ok. On jest normalny jak dubajska czekolada z wafelkiem. To, to coś.
Nie było złe. No taki jakby wiecie, czekoladowy. Mama idzie dziecku zanieść czekoladowy, bardzo taki ten mm, soczek. Yy, serek. Nie, mylę się. To małe takie, no takie spoko nawet, może być. Yy, I to chyba wszystko dzisiejszego testingu. Czy coś jeszcze było? Nie no, było coś chyba. Nie pamiętam. Widzowie, ale myślałam, że ta czekolada w ogóle będzie lepsza. To smakuje jak kartka. Serio. Dobra. Słaba. trzy na dziesięć. Ale pamiętajcie, że ja tego nic nie reklamuję, tylko to testowałam i wam powiedziałam moją opinię, tak? Więc yy, ten takie ja mam, uwielbiam w ogóle dubajskie, to jest moja ulubiona czekolada dubajska, ale bardzo jest taka słodka i zapychająca, dlatego tak nie, nie jem jej często i długo, dużo. Tylko takie właśnie batoniki małe jem czasami. Ale co wam powiem? Z tego wszystkiego chyba najlepszy był ten baton i, i cukierek. Cukierek był spoko. Cukierek niby najmniejszy, a najlepszy, więc pamiętajcie, że widzowie, co najmniejsze to najlepsze. Dziękuję i widzimy się już za chwilkę. Widzowie, już w miarę ogarnęłam i teraz będę myła podkładkę i zobaczymy, czy się uda. Zobaczcie, jak ona wygląda. Poczekajcie. Więc tak. Proszę zobaczyć. Wszystko przez tą dubajską, yy, yy, przepraszam. Tamtą czekoladę różową. Proszę bardzo. Wszystko. Wiem, widzowie, ja to teraz sprzątam i robimy, czy się uda. Jak się to robi, patrzcie. No może to się nie domyło, ale patrzcie. To, czekajcie, i to zaraz zniknie. Moment, patrzcie, jak magicznie znika. No, ale myślę, że i tak jest dobrze na to, jak było. Więc dajcie znaka. A ja się bardzo cieszę, że tu posprzątałam w końcu.
Ja już się będę z wami żegnać. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego vloga. Subskrybujcie i widzimy się w kolejnym. Bye!